Cześć! Witam Was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie na moim kanale YouTube. Ja mam na imię Alicja i tak jak już w poprzednich wideo mówiłam, że jestem pasjonatką metod rozwoju osobistego, które stosuję na co dzień. I za pomocą tych metod, technik podnoszę mój standard życiowy, finansowy, jak również chcę zgarnąć główną nagrodę w lotto. Żeby to się mogło stać, to yy, trzeba przepracować wszystkie swoje przekonania, jakie się ma na temat pieniędzy, negatywne przekonania i jakie się ma na temat y, grania i wygrywania w lotto. Przygotowałam dzisiaj dla Was taką rundę E F T, którą nazwałam Ciężka praca. Dlaczego akurat taka nazwa i ta runda i co to ma wspólnego z pieniędzmi? Wielu z nas zostało jako dzieci zaprogramowane, że pieniądze mogą przychodzić tylko z pracy. Niektórzy z Was mają zaprogramowane, że duże pieniądze i wzbogacić się można tylko poprzez ciężką pracę. Ja i być może niektórzy z Was, którzy będą odwiedzać ten film i oglądać mnie, ma, mieli zaprogramowane i mają, że w życiu trzeba ciężko pracować za marne pieniądze. To jest moje przekonanie. I żeby to przekonanie przepracować, napisałam dzisiaj rundę, którą teraz chcę Wam za-, zaprezentować i z Wami ją wykonać. Usiądźmy sobie wygodnie. <clears throat> Zacznijmy osadzać się w ciele. Możesz zamknąć oczy, wziąć głęboki wdech i wydech. Pomyśl przez chwilę, proszę, jak Ty musisz ciężko pracować, żeby otrzymać swoje pieniądze. Pomyśl sobie o Twojej ciężkiej pracy i o Twoich zarobkach. I co w związku z tym czujesz?
Możesz powtarzać w myśli: cała moja świadomość wraca teraz do mnie. Wszystkie moje rozbiegane myśli wracają teraz do mnie. Cała moja świadomość wraca teraz do mnie. Daj sobie taką intencję, by wszystkie blokady, które pojawią się w tym ćwiczeniu, uwolniły się lekko, łatwo dla Ciebie, dla mnie, dla nas wszystkich. I zaczynamy. Zaczynamy od punktu karate. Nawet jeśli czuję ogromną złość, bo bardzo chciałabym, by pieniądze przychodziły do mnie lekko, łatwo i przyjemnie i z rozmaitych źródeł, ale jest to niemożliwe, bo ja mam w sobie niesprzyjające przekonania. To i tak całkowicie akceptuję i kocham siebie i akceptuję, że tak teraz mam. Nawet jeśli mam takie przekonanie, że pieniądze mogą przyjść do mnie tylko z pracy i czuję się tak, jakbym utknęła, bo z jednej strony chcę, by pieniądze łatwo do mnie przychodziły i z rozmaitych źródeł, im jestem już na to gotowa, a z drugiej strony gdzieś w moim dzieciństwie nabrałam przekonania, że to jest niemożliwe, by pieniądze przychodziły łatwo. To i tak akceptuję i kocham siebie. I akceptuję to, że teraz tak mam.
Nawet jeśli moja mama ciągle powtarzała mi, że w życiu trzeba ciężko pracować za marne pieniądze, że każdy musi swój krzyż dźwigać, że ciężka praca jest cnotą, a lenistwo to grzech. To i tak kocham i akceptuję siebie i decyduję teraz, by uwolnić wszystkie niesprzyjające mi przekonania i otworzyć się na całe bogactwo tego świata. I po punktach. Czuję ogromną złość, bo bardzo chciałabym, by pieniądze do mnie przychodziły łatwo, często i obficie. Chciałabym, by one do mnie płynęły piękną, szeroką rzeką. Chcę zdobywać nagrody, otrzymywać wysokie premie. Chcę wygrywać na loteriach wysokie kumulacje i główne wygrane. Jednak czuję się tak, jakbym utknęła, bo z jednej strony chcę, by pieniądze łatwo przychodziły z rozmaitych źródeł i jestem już na to gotowa. A z drugiej strony, gdzieś w moim dzieciństwie nabrałam przekonań, że ciężką pracą i tylko ciężką pracą mogą przyjść do mnie pieniądze. I czuję złość, bo jestem w konflikcie. <clears throat> Kompletnie nie mam pojęcia, jak mogłabym z tego wyjść. To przecież takie szlachetne mieć ciągle pod górkę. Tylko trudy i schody rozwijają człowieka. To takie dobre swój ciężki krzyż dźwigać. Bo dobry człowiek to taki, który haruje od rana do nocy. Na nic się nie uskarża. Jest bardzo pokorny. Nigdy się nie przeciwstawia. Jest zawsze łagodny i lojalny do swego rodu. A wyjście poza schematy jest niebezpieczne. I czuję ogromną złość, bo jestem w potrzasku. Moja mama powiedziała mi, że w życiu trzeba ciężko pracować i to za marne pieniądze. Ja jako małe dziecko wierzyłam mojej mamie, gdy mówiła, że lenistwo to grzech. Cały mój ród ciężko pracował. Ale ja już tak nie chcę. Już nie jestem małym dzieckiem. Głęboki wdech i wydech. Całkowicie akceptuję, że tak właśnie mam. Już to zobaczyłam. I dokonuję wyboru, by zmienić te wszystkie niesprzyjające mi przekonania, bo wiem, że tak mogę. Jestem pewna, że tak chcę.
i decyduję, że jest to dla mnie całkowicie dobre i bezpieczne. Uwalniam przekonanie, że w życiu trzeba ciężko pracować za marne pieniądze. Uwalniam przekonanie, że tylko poprzez pracę mogą przyjść do mnie pieniądze. Uwalniam przekonanie, że każdy musi swój ciężki krzyż dźwigać. Wypuszczam całą związaną z tym złość. Uwalniam potrzebę, by odpychać od siebie ogromne pieniądze. Uwalniam wszystkie stare przekonania, które nie pozwalają mi, by pieniądze przychodziły do mnie łatwo, często i obficie. Uwalniam potrzebę bycia w, loja- w lojalności względem przodków, <clears throat> którzy mówili mi, że praca w trudzie jest cnotą, a lenistwo to grzech. Wybaczam wszystkim ludziom, którzy wmówili mi, że pieniądze mogą przyjść do mnie tylko poprzez pracę. Wybaczam sobie, że uwierzyłam w to, co mówią inni. Wdech i wydech. Z miłości i szacunku do samej siebie otwieram się na wszystkie bogactwa tego świata, bo ja na to zasługuję, bo jestem tego warta. Otwieram się na wszystkie możliwości, którymi mogą przyjść do mnie pieniądze. Otwieram się na pieniądze które przychodzą łatwo, często i obficie. Pozwalam sobie wygrywać w konkursach i na loteriach. Otwieram się na wszelkie kumulacje w lotto. Pozwalam sobie zgarniać najwyższe wygrane. Każdy mój los wygrywa. Pozwalam sobie otrzymywać pieniądze w prezencie. Otwieram się na podwyżki. Otwieram się na rozmaite premie. Pieniądze płyną do mnie piękną, szeroką rzeką. Od teraz każda praca jest lekka i przyjemna. Pozwalam sobie doświadczyć lekkości w każdej dziedzinie mojego życia i czuję za to ogromną wdzięczność. I głęboki wdech i wydech. Jeśli masz ochotę, podziel się ze mną w komentarzu, jak Ci się ta runda podobała i czy to też Twoje przekonania, które zawarłam w tej rundzie na temat pieniędzy. I dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego razu.